Cześć kochani, to Anai. Tym razem zapraszam Was na YouTube Hop zorganizowany przez Artistiko, producenta kształtek z H D F-u, masek i od jakiegoś czasu także papierów. Jest to pierwszy Hop Artistiko i potrwa do siedemnastego czerwca. Aby wziąć udział w zabawie, musicie oczywiście zasubskrybować wszystkie kanały biorące w niej udział i skomentować każdy z naszych filmów. Linki znajdziecie na dole w opisie mojego filmu. Ale jest też dodatkowa zabawa związana z tym hopem. Tym razem wszystkie dziewczyny z D T pracują z tym samym kitem, czyli zestawem produktów przygotowanym przez Artistiko. Takim właśnie jak widzicie teraz na ekranie. Wy również możecie zakupić ten kit, e, i to w całkiem atrakcyjnej cenie. Następnie możecie stworzyć swoją własną pracę, e, opublikować ją na facebookowej art grupie Artistiko z hashtagiem artistikohop, e, a autorzy takich prac mają szansę na wygranie nagród. Tak jak mówiłam, wszystkie informacje znajdziecie w opisach pod naszymi filmami. Nasze wewnętrzne reguły pracy z tym kitem były takie, że trzeba wykorzystać każdy z produktów. Oczywiście w przypadku tych małych zestawów, gdzie jest kilka takich samych elementów w różnych rozmiarach, wystarczyło wykorzystać przynajmniej jeden. Ja postanowiłam przygotować kolejnego shadowboxa i pokazać Wam przy okazji, w jaki sposób je robię. Jest to sposób, który sama sobie wymyśliłam, nic skomplikowanego, ale dobrze się u mnie sprawdza. Ach, i jeszcze jedna ważna uwaga. E, miałam tym razem ogromne problemy techniczne i walkę ze sprzętami, tak więc pierwsza połowa mojego filmu nie jest niestety w najlepszej jakości. Ale zapewniam, że potem będzie lepiej. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Okej, no to zaczynamy. Z tagowej bazy wykorzystam tę dolną część i ramkę, a środek wycięty z ramki zostawię do innych projektów. Na początek wycinam z papieru z kolekcji Boho Story kształt mojego taga, to będzie wnętrze mojego shadowboxa. E, papier przyklejam do bazy za pomocą żel medium, a następnie pokrywam po wierzchu przezroczystym gesso. Nie jest to konieczne, ale pomoże mi zabezpieczyć papier, e, gdybym przypadkiem na przykład go ubrudziła na dalszych etapach pracy. Tym gesso smaruję też zewnętrzną ramkę, na wszelki wypadek, żeby zwiększyć przyczepność nakładanych później farb. No i tutaj wchodzi moja tajna broń. Tak naprawdę to jest fragment jakiejś pianki zabezpieczającej z paczki, którą otrzymałam jakiś czas temu. Nie mam pojęcia, jak to się profesjonalnie nazywa, ale można tu też wykorzystać wszelkiego rodzaju grubsze tektury, pianki, nawet taśmy trzy D. Moja pianka ma grubość jednego centymetra i to mi tu bardzo pomaga, bo łatwo jest uzyskać równą wysokość. Ale jeśli na przykład skleicie trzy warstwy tektury czy pianki o grubości trzech milimetrów, no to uzyskacie dziewięć milimetrów, czyli bardzo podobną wysokość. Na tym etapie bardzo przydaje się kreatywność. E, piankę przyklejam do mojej ramki, starając się trzymać raczej zewnętrznych krawędzi. Chodzi o to, żeby pianka nie była zbyt widoczna od środka. Następnie sklejam dolną i górną warstwę razem z pianką pomiędzy nimi. Sprytne, prawda?
Teraz czas na zamaskowanie brzegów mojego shadowboxa. Tu przyda się trochę podstawowej matematyki i umiejętność posługiwania się linijką. Z papieru kraftowego wycięłam sobie paski o szerokości szesnastu milimetrów. Tak jak mówiłam, moja pianka ma dziesięć milimetrów i dochodzą do niej dwie warstwy z H D F-u o grubości trzy milimetry, czyli łącznie szesnaście milimetrów właśnie. Odmierzam sobie długość kolejnych boków, przycinam paski na odpowiednią długość, a następnie przyklejam do mojego taga. Nie jest to skomplikowane, wystarczy trochę uważności i cierpliwości. Yy, używam tutaj papieru kraftowego, bo taki akurat mam pod ręką, ale zwróćcie też uwagę, że jego kolor jest bardzo podobny do oryginalnego koloru H D F-u. Zamierzam pomalować tę ramkę farbami akrylowymi, więc teoretycznie nie ma tutaj ten kolor takiego dużego znaczenia. W praktyce jednak łatwiej będzie mi uzyskać jednolity efekt na jednej i drugiej powierzchni, jeśli kolory będą zbliżone. Przykładowo, gdybym dała na boki jaskrawo zielony papier, a potem próbowała całość pomalować jasną farbą, która nie byłaby za bardzo kryjąca, no to jeden i drugi kolor mógłby przez nią prześwitywać i wtedy ten efekt nie byłby raczej zbyt atrakcyjny. Kolejny krok to przyklejenie małych literek. Chodzi mi wyłącznie o dodanie odrobiny tekstury. Mogłabym to zrobić także za pomocą maski i pasty strukturalnej. Mam jednak spore zapasy takich starych literkowych naklejek i postanowiłam zacząć je w końcu wykorzystywać. To stare naklejki z Primy i one są pokryte takim jakby materiałem. Są nieco grubsze niż takie zwykłe papierowe naklejki, więc fajnie się sprawdzą jako szybki sposób na dodanie tekstury. Na wszelki wypadek jeszcze raz maluję ramkę przezroczystym gesso. Pomoże mi też ono zabezpieczyć naklejki, których klej nie jest najlepszy, więc nie chciałabym, żeby odpadły. Teraz przyszedł czas na pierwsze przymiarki do kompozycji. Wybieram sobie różne elementy i przykładam je w różnych miejscach, sprawdzając, co mi się podoba, a co nie. Mam tu H D F-ki z naszego zestawu i także trochę wyciętych elementów z papierowych kolekcji Artistiko. Oczywiście mogłabym tu dodać też jakieś wyciski z foremek, jakieś inne ozdoby, ale ten tag w sumie i tak nie jest jakiś wielki, a w tle w środku mam też duży kwiatowy wzór, którego nie chcę całkowicie zakryć, więc staram się nie przesadzić z ilością dodatków. A teraz czas na malowanie. Tutaj pokazuję Wam tylko taką bardzo skróconą wersję, bo to proces, nad którym zwykle spędzam sporo czasu. Wybieram sobie kilka kolorów farb i maluję ramkę, mieszając kolory ze sobą i nakładając kolejne warstwy kolorów na siebie. Nie pomalowałam tutaj tyłu mojego shadowboxa, zakładając, że powieszę go na swojej własnej ścianie, ale oczywiście warto to zrobić, jeśli planujecie taką pracę na przykład komuś podarować.
Farbami akrylowymi maluję też wszystkie te małe elementy, które zamierzam wykorzystać w tej pracy. Zwykle maluję sobie więcej elementów, żeby mieć po prostu większy wybór i nie musieć już wracać do tego etapu. Bawię się tutaj farbami, łączę kolory, szaleję sobie troszkę. To jest ten etap, kiedy możecie wykorzystać farby, tusze, stemple, co tylko Wam przyjdzie do głowy. Ja bardzo lubię, kiedy elementy na pracy są takie bardzo dopieszczone i nieoczywiste. Czasem wykorzystuję również markery akrylowe do barwienia brzegów. Na pewno każdy z nas ma swoje własne ulubione triki i techniki i na pewno macie jakieś swoje własne pomysły na to, jak ozdobić takie, takie H D F-ki. I tak, owszem, ten etap zajmuje mi zwykle sporo czasu. Postanowiłam dodać jeszcze odrobinę delikatnego blasku za pomocą brązowego wosku. A następnie sięgnęłam po biały matowy wosk z Primy i za pomocą pędzla przetarłam zarówno taga, jak i małe elementy. Ten efekt jest bardzo subtelny, ale dla mnie też jest bardzo kluczowy i uważam, że robi dużą różnicę.
Chcę dodać do mojej pracy odrobinę metalu, więc sięgnęłam tutaj po ozdobę w kształcie takiej zawieszki, jakby obudowy zegarka. W środku smaluję go delikatnie klejącym medium do kolażu i posypuję proszkiem do embossingu Stampendous. Opowiadałam o nim więcej w filmie o nowościach w sklepie Zielone Koty. Możecie go znaleźć na moim kanale. Proszek topię, uzyskując piękną złotą powierzchnię. Przy okazji edycji tego filmu wycięłam z rozpędu fragment, w którym posmarowałam wewnętrzne brzegi ramki klejem do złoceń, za co bardzo przepraszam. Teraz ten klej troszeczkę już wysechł, więc przyklejam do niego różową folię. Efekt jest ciekawy, a bardzo łatwy do wykorzystania. Dodaję też odrobinę białych chlapnięć, które fajnie kontrastują z ciemną ramką. Aby trochę urozmaicić wnętrze ramki, dodaję też fragment wyciętego z papieru bukietu. Podklejam go na lekkim podwyższeniu za pomocą taśmy piankowej. Różne elementy umieszczone na różnych wysokościach podkreślą jeszcze bardziej głębię mojego shadowboxa. No i przyszedł czas na przyklejenie moich elementów. Wykorzystuję tutaj klej i matowe żel medium. Cokolwiek sprawdzi Wam się do klejenia, będzie ok. Powoli układam sobie kompozycję, mając w pamięci to, co sobie wcześniej zaplanowałam, ale też nie bojąc się spontanicznie zmieniać swoich decyzji. Sięgnęłam też po kuleczki Art Stones z Primy, trochę po to, żeby dodać więcej tekstury i jaśniejszych akcentów, ale też trochę po to, żeby zakryć miejsca, gdzie mam nieco za dużo żel medium i chciałabym je zamaskować.
Przyklejam też papierowe kwiatki, żeby dodać trochę urozmaicenia wśród jakby nie było płaskich ozdób z H D F-u. Ważny też był dla mnie kolor kwiatków. Odcienie beżu kontrastują z ciemną ramką i fajnie komponują się z tłem we wnętrzu. Jeśli oglądacie moje filmy, to pewnie już wiecie, że takie wybory nigdy nie są w moich pracach przypadkowe. Na koniec dodaję jeszcze delikatne ozdobniki. Po pierwsze odrobina transparentnego brokatu tu i tam, potem błyszczące cekiny, a na koniec dodam jeszcze trochę kropelek Glossy Accents i perełki Nuvo. Te wszystkie malutkie detale i ozdobniki to jest taki mój osobisty znak rozpoznawczy. A tak prezentuje się gotowa praca. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Przypominam, że YouTube Hop Artistiko trwa do siedemnastego czerwca i macie szansę na wygranie fajnych nagród. Wszystkie informacje i linki do pozostałych filmów znajdziecie w opisie pod moim filmem. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Pa, pa!